Hej, witajcie, jestem Margos Namikaze i dzisiaj zapraszam was na odcinek w troszeczkę mroczniejszym klimacie. Mogliście widzieć podobne u takich twórców jak Neksu czy nawet Rabo. A to dlatego, że troszeczkę się nimi wzorowałem. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. Tak, Disney ma swoją mroczną historię od niemal paru lat. Nie wiem, czy niektórzy pamiętają te pierwsze, pierwsze odcinki Myszki Miki, Kaczora Donalda. One były bardziej przedstawione w mrocznym klimacie, ponieważ były czarno-białe i pokazywano fragmenty, które mogły przerażać dzieci. W Braciach Grimm, który Disney podkoloryzował pod swoje, żeby było bardziej dla dzieci, też tak naprawdę historia wyglądała inaczej. Także w naszych nowoczesnych produkcjach Disneya możemy zauważyć bardzo ciekawe rzeczy, co powoduje namnożenie się ciekawych teorii, takich jak na przykład, że Nemo tak naprawdę nie istnieje, że Potwory i spółka to tak naprawdę świat bez ludzi, który dzieje się w przyszłości, że wszystkie produkcje Disneya są połączone i tak dalej, i tak dalej. Ale co jeżeli wam powiem, że Disney ma jeszcze mroczniejszy wymiar niż nam się tylko wydaje? Zauważyłem pewną rzecz, oglądając u większości właśnie tych wspomnianych youtuberów materiały, że każda niemal produkcja Disneya może być podstawiona pod ten sam schemat, czyli brak potomka, brak rodziców, brak y, ogólnie życia, albo życiem w samotności, bez smutku, bez miłości. Każdy poszczególny schemat zaczynał się tak samo. Odlot, utrata rodziców, próba utrata rodziców, próba, no, dotrzenia tam, gdzie jeszcze nikt nie dotarł i przy okazji poszukiwanie miłości i nowego celu.
Bo tak, młody nasz Russell stracił rodziców, a właściwie stracił ojca, tak powiedzmy, i ojca po dłuższym czasie, a właściwie pod koniec, zastępuje mu Fredricksen. Fredricksen natomiast stracił żonę, z którą chciał właśnie wyruszyć w podróż, a mimo to wyruszył z Russellem, który mu się wtrynił do budynku. No ale dobra. Yy, no era samotności Fredricksena. Miasto się rozrasta, został tylko jeden kwadracik, a ci go chcą się pozbyć. No i spoko. Auta. Auta, świat bez ludzi. Auta działają same, bez ludzi. Teoria niemal przerażająca, ale dosyć ciekawa. Zauważyliśmy, że to jest właśnie świat taki, w którym auta bardziej kontrolują wszystko, a ludzi tam w ogóle nie widać. Tak naprawdę auta są żywymi stworzeniami i możemy się tego domyśleć. Co prawda większość właśnie tych ciekawych historii było przedstawionych na kanale Rabo, ale ja teraz mogę pokazać jeszcze jedną rzecz. Na przykład, w głowie się nie mieści Riley. Mówiłem już chyba o dziwnych teoriach dotyczących tego. A właściwie mówiłem o jednej. Riley adoptowana. Przedstawiłem to i mówiłem, jak to jest, ale pokazana tam też była historia ogólnie dziewczyny, która była samotna i porzucona. Tak, samotna i porzucona. Potwory i spółka. Świat znowu bez ludzi i świat potworów poszukujących energii. Oczywiście. Co łączy większość tych produkcji? Nie pokazywanie jakiejkolwiek niemal rodziny. Wiadomo, w Potworach i spółkach, a właściwie w Uniwersytecie Potwornym, widziano jakąś namiastkę rodziny albo wspomniano o niej, ale nigdy nie widzieliśmy ich twarzy w ogóle. Nigdy wcale. W dodatku niektóre przerażające sceny, pokazywanie różnych dzieciaków, jak na przykład w Uniwersytecie Potwornym, kiedy to weszli w przez drzwi, przez które nie było można wchodzić i nie były dokończone. I był wtedy chyba jakiś obóz. To właśnie tam dzieci były najbardziej potworne i przerażające.
No ale biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, jak na przykład żyjące zabawki w Toy Story, możemy się domyśleć, że tak naprawdę reżyser tych wszystkich produkcji pokazał swoje prawdziwe, a zarazem ciekawe pragnienie albo nawet ciekawą historię swojego życia. Jakim jest rodzina? Może to jest morał, a dla wszystkich też pokuta? Możliwe, że chciał nam zakomunikować, jakie miał ponure życie. Czyżby tak naprawdę wychowywał się w domu dziecka bez rodziny? A jego jedynym przyjacielem mógł być wymyślony przyjaciel w jego głowie? Nie mam pojęcia. Ale myślę, że to może mieć faktycznie, faktycznie może mieć jakieś głębsze znaczenie. Mówię w ten sposób dlatego, bo chciałem ogólnie wczuć się w ten cały klimat tego całego zgiełku, jaki się wokół tego kroi. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Może to nie będzie dosyć istotne, ale na kanale Neksu pojawił się również film niemal o tej samej tematyce. Właśnie dlatego wspominałem o nich dwóch. Rabo i Neksu. Oni zajęli się tymi tematykami wcześniej, ale dzięki nim pojąłem głębsze znaczenie Disneya, jakim jest rodzina, porzucenie, pragnienie. Tak naprawdę większość tych naszych produkcji disneyowskich ma swoje głębsze znaczenie i swoją mroczną historię. Tak naprawdę większość tych nowszych produkcji odwołuje się do straty, do pragnienia, do samotności. I właśnie taka jest prawdziwa historia Disneya, czyli ponura, zła i nieszczęśliwa. Ponieważ, jeszcze podam przykład jednej produkcji, jak to mówił wcześniej Neksu, Memo tak naprawdę nie istniał. Tak. Możliwe, że Memo tak naprawdę nie istniał i był wymyślonym dzieckiem przez swojego ojca. Może faktycznie, może twórca też pojawił się tam jako pragnienie? Może tak naprawdę ta nasza ryba, która jest kochającym, a zarazem bojącym się wszystkiego ojcem, to tak naprawdę twórca, reżyser kreskówki, reżyser filmu?
Może to tak naprawdę on, który pokazuje swoje pragnienie powrotu do rodziców, z którymi się albo nie wychowywał, albo cierpiał. Nie wiem. W każdym razie to jest moje zdanie. Napiszcie mi, co o tym myślicie i dajcie mi znać w komentarzu. I dajcie mi znać w komentarzu. Mam nadzieję, że was za bardzo nie wystraszyłem tym tematem, ale myślę, że to jest faktycznie prawda, ponieważ Disney miał sporo swoich mrocznych, a zarazem przerażających momentów oraz tajemnic. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie mi znać, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!